Tylko ona jedyna swe ciało
Siema, dziś zagramy z Minecraft.
Będę wredny jak Zus i się pierwszy przy, przy, przywitam. Siemanko z tej strony Deidara. <laughs>
Witam, dziś zagramy sobie w Minecrafta na moim serwie, serwie. Za chwilę zabiorę ci tam działkę, bo ty to i tak zbudujesz z G M A.
Nie zabieraj.
A, jest konkurs, kto y, zbuduje najładniejszy domek. Trzeba na mojego face, trzeba zrobić zdjęcie i na mojego face'a przesłać na czacie prywatnym.
Znaczy... No, czyli ja od razu wygram, możecie się poddać.
No, <laughs> nie, nie wygrasz. Ty nie, ty nie, nieważne.
No wiem, za ładnie buduję, niestety. Ten, wro...
Nie, to ty budujesz.
Ten wrodzony talent. No ta, ty nie widziałeś, jak naprawdę ja buduję. Niestety ten wrodzony talent, ludzie. No to wyższa szkoła. <laughs> Panda. Czekaj, zrobię krew z nosa. Ej, no co ty robisz?
<laughs>
Chcę zrobić pandzie krew z nosa.
No to nie rób tak. Odcinek nie będzie długi.
Ale z... przyznaj, że ta panda wygląda trochę...
Butelka mi spadła. Pusta oczywiście.
Ta panda jest zajebista.
A, oczywiście ten nowy serwer, ale... Siema. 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 Siema, siema. Boli.
Nie niszcz mi tam.
Dobra, dzięki za twoją działkę.
No weź, nie zabieraj mi działki. Sobie pandę.
Za późno. A nie, nie usunąłem cię. Aha, bo z...
Weź.
Deidara. No usunąłem cię! Jakie chamstwo. Nie bawię się tak.
No widzicie, admin właśnie taki.
To jest działka moja do zabawy. A to jest gówno jakieś. A ja jestem dodany ciągle.
A weź mi nic nie niszcz. Buduję pandę ziomala. To zniszczę. To będzie... To będzie no nigga panda. No.
Dobra, nudno jest. Kurde, mać.
To idź do Tesco.
To chyba ty, no. Dobra, zbudujemy sklep? Na działkę?
E, to później, to później, to później.
Dobra, my kończymy. Będziemy budować sklep. Jak zbudujemy, to może nagramy od nowy odcinek. Dobra.
A ja będę nagrywał z budowy sklepu. Yeah.
A widzicie, on, ja będę musiał mu wstawić ten filmik jebany.
<laughs> To jest właśnie ta moc internetu pięćset lat prze, y, ten, przesyłania filmów.
No dobra, no to nara.
<laughs> O, papa.